Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem. A dziś tryb preselekcji przysłony powoduje, że w zasadzie możemy skorygować szybko ekspozycję i to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wystarczy. Warto ten tryb sprawdzić.
Członkowie elit artystycznych i politycznych, ludzie lubiący się wyróżniać.
Chcemy zrobić tutaj zdjęcie na f jeden dwa i aparat tam ustawia jeden trzysta dwadzieścia i I S O sto dwadzieścia pięć, ale potem w pomieszczeniu chcemy zrobić na f osiem zdjęcie. Co wystarczy zrobić na trybie preselekcji przysłony? Tak naprawdę wystarczy zwiększyć przysłonę, on resztę nam ustawi sam. P A S M. Wiecie, co to za skrót? W zasadzie nie skrót, tylko pojedyncze literki z konkretnych trybów w aparacie. P A S M. P A S M, czyli tryby w aparacie. Czy korzystam z nich wszystkich? Nie. Czy jest jeden, który uważam za najlepszy? Tak. Na to odpowiem i o tym wszystkim opowiem w tym filmie. Nie robisz w manualu? Co to z ciebie za fotograf?
Jesteś pizda, a nie skoczek.
Ile razy się z tym spotkałem. Czemu nie w manualu, czemu nie w manualu? Nie będę hejtował, od razu zaznaczam. Mój dobry fotograficzny kolega fotografuje reportaże w manualu i radzi sobie świetnie. Ale to chłop, który już ma doświadczenie w fotografii bardzo duże, jego palce są przyzwyczajone do kręcenia tymi wszystkimi pokrętłami. Więc tak, w manualu się da robić reportaż ślubny. Da i to bardzo dobrze, ale jeżeli zaczynamy, bądź jeszcze nie jesteśmy tak wprawieni w te wszystkie parametry, to warto pochylić się nad trybem preselekcji przysłony. Nie dajcie się zwieść, że manual to jedyna opcja na fotografowanie, jak się jest profesjonalnym fotografem ślubnym. Warto wziąć pod uwagę tryby półautomatyczne. Nie w pełni automatyczne, bo to jest zło, ale półautomatyczne, jak tryb preselekcji przysłony, jak najbardziej. Długo się zastanawiałem w ogóle, czy opowiadać Wam o każdym trybie z osobna. Te informacje są bardzo łatwe i szybkie do sprawdzenia w internecie, który do czego służy. Pozwólcie, że skupię się tylko na dwóch trybach, czyli manual i preselekcja przysłony. Najpierw zrobię wstęp, ale już za chwilkę przekonacie się, dlaczego używam preselekcji przysłony. Pokażę Wam na konkretnym przykładzie, o ile szybciej działa preselekcja przysłony, gdy są zmienne okoliczności oświetleniowe, czy chcemy użyć nagle innej, na przykład dużo wyższej przysłony. Zaraz się przekonacie. No właśnie, ale obiecałem Wam ten wstęp, więc zacznę. dwadzieścia pięć procent zdjęć mniej więcej robię w manualu. Są to zdjęcia z lampą błyskową. Czy to rozstawioną na sali, film o lampach błyskowych będziecie mieli tutaj przypięty u góry. Czy to z lampą na body. Wtedy fotografuję w manualu. Ustawiam wszystkie parametry, ustawiam manualnie błysk lampy i działam w manualu, bo to sprawdza się najlepiej. Znów tryb preselekcji przysłony w dynamicznych scenach, kiedy oświetlenie się zmienia, chcemy zmieniać przysłonę, jest zdecydowanie lepszy i szybszy.
Obiecałem Wam przykład szybkości działania trybu preselekcji przysłony. No to dawać, lecimy.
Tryb preselekcji przysłony pozwala nam na bardzo szybkie działanie tu i tu. Żeby utrudnić tą scenę, to możemy zrobić tak, że chcemy zrobić tutaj zdjęcie na f jeden dwa i aparat tam ustawia jedną trzysta dwudziestą i I S O sto dwadzieścia pięć, ale potem w pomieszczeniu chcemy zrobić na f osiem zdjęcie. Co wystarczy zrobić na trybie preselekcji przysłony? Tak naprawdę wystarczy zwiększyć przysłonę, on resztę nam ustawi sam. Jeżeli dokładnie to samo chcielibyśmy zrobić w manualu, to już dochodzi większa kombinacja, jeżeli chodzi o zmianę parametrów. Także jak widzicie, tryb preselekcji przysłony pozwala nam sfotografować scenę tu szybko na f jeden osiem, a potem szybko tu na f jeden dwa i na odwrót. Także ten tryb pozwala nam bardzo szybko działać pomiędzy różnymi oświetlonymi sytuacjami, tak jak tutaj, tak jak tutaj, tak jak tutaj. Nie ma znaczenia, on sobie parametry za nas zabiera, czy tak jakbyśmy chcieli tam sfotografować. No to mamy tam jedną tysiąc sześćsetną, f jeden dwa i sto. I teraz jeżeli sobie ustawiamy tam ostrość, robimy zdjęcie i chcemy szybko w domu zrobić na f osiem, tak jak przed chwilką robiliśmy, czy tam na f dziewięć, to on za nas resztę parametrów ustawi. Jeżeli dokładnie to samo chcielibyśmy zrobić w manualu, teraz jako dowód pokażę Wam, że te zdjęcia są dobrze naświetlone. Raz, dwa. I to wszystko robi za mnie tryb preselekcji przysłony. Wyobraźmy sobie scenę. No ja spróbuję sobie taki tutaj prosty test zrobić, że chcemy zrobić zdjęcie na f jeden dwa, tam było tysiąc sto sześćset i chyba I S O było sto, tak zróbmy i robimy zdjęcie. I ono jest ok naświetlone. Teraz dokładnie to samo chcemy zrobić, czyli szybko zrobić zdjęcie później w domu. Czyli robimy raz, ale na f osiem, więc musimy zmieniać f osiem. Ok, to tu na pewno musimy mocno z czasem zjechać i podbić I S O pewnie. No zobaczmy jak teraz. No, w miarę. W miarę przyzwoicie. Ale widzicie, ile parametrów musiałem zmienić. W zasadzie każdy, żeby dostosować, żeby to zdjęcie zrobić szybko. Na trybie preselekcji przysłony działamy sobie. Tu możemy korygować ekspozycję, ale nie chcemy, czyli robimy raz, dwa. Pyczk, pyczk. Aparat to robi za nas, także to jest zdecydowanie szybsze i moim zdaniem zdecydowanie lepsze, jeżeli chodzi o fotografowanie takich dynamicznych scen.
No i jak? Przekonałem? Jeżeli nie znasz jeszcze trybu preselekcji przysłony i nie wiesz, jak on dokładnie działa i nie jesteś przekonany, czy pierwszy reportaż ślubny powinien być wykonany z tym trybem, to
Mam taką radę dla ciebie, jak kiedyś nawet dla Bonusa.
Weź dwadzieścia metrów, rozpędź się i pierdolnij głową w ścianę.
No.
To może, to może oprzytomniejesz.
Bardzo, bardzo dobra rada.
Weź aparat w domu, w domowym zaciszu, próbuj pofotografować po prostu zwykłe, codzienne sceny z tym trybem. Przekonasz się szybko, że to najlepsza opcja, jeżeli chodzi o fotografowanie w trakcie reportażu ślubnego, czy nawet po prostu zwykłych domowych zdjęć. Jest on przyjazny, szybki i pewny. No i właśnie, tak zachwalam, tak zachwalam.
Ich klientami są głównie V I P y,
I czy ten tryb ma wady? Jak dla mnie nie. Dlaczego go używam w reportażu ślubnym? Bo jest on stworzony dokładnie do tego, co jest potrzebne w reportażu ślubnym, czyli szybkość działania, szybkość reakcji. W trakcie reportażu sceny zmieniają się czasem bardzo szybko. Ktoś zacznie płakać, ociera łezkę i co? Będziemy wtedy się bawić w zmianę parametrów, bo ta osoba stoi w jakimś oświetlonym miejscu i wszystkie parametry w manualu musimy zmieniać. Tryb preselekcji przysłony powoduje, że w zasadzie możemy skorygować szybko ekspozycję i to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wystarczy. Warto ten tryb sprawdzić.
członkowie elit artystycznych i politycznych, ludzie lubiący się wyróżniać.
Jeżeli doceniacie takie konkretne materiały z konkretnym przykładem i zastosowaniem działania oraz konkretnymi ustawieniami, jak co podobierać w aparacie, by to działało sprawnie, to zostawcie mi suba, będę bardzo wdzięczny. A jeżeli chodzi o inne media, to zapraszam Was na Instagrama i TikToka, tam znajdziecie troszkę innych materiałów poradnikowych również, jeżeli chodzi o fotografię ślubną i sprzęt. Na dziś to wszystko, mięsistych kadrów życzę i do następnego.